Nie, nie, niem, po, niem, byźcy, byźcy. Ej, nie, po, nie, po, nie, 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 to nie, nie, No? Tak nie, mały nie, krabu, mały rybak. nie, nie, no, to jest taki nie, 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 obiad To jest. A ten to niezbyt żywy w ogóle jakieś takie przynieśliście do kraby Ledno... ledwo ledwo <gry> o, ten oh, atakuje. Oh, oh. o, atakuje, atakuje. Biegów, o, atakuje o, to ma biegun biegun biegun, biegun, biegun kolegi to 그으으으으으으으으으으으으으으으으으으으으으으으으으 <s Kelly> <żeby> <Chevy> Jedzonka przypłynęło. płynęła. No A widzisz, jakie fajne zabawki? tutaj tutaj Nie wiem, w którymś się pływał, w morzu? No, pływali dzisiaj w morzu? Tutaj też wieloryby płyną. O, są wieloryby, romiki. A ten malutki najbardziej czy do gustu. <grym> Nie, nie sypiemy piachem. Ej. Tutaj, wujkowi, to może to... tego. Ale. ten to jest taki. Jorny. Jest tego to nie, ale... Ale ten to jest taki... ...jurny. Aha! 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 A i Pają O, frasie, pary. No, pary. To jest towarzystwo. Ja to jest fizyka! Jak to Cześć! No, no, dobra. To teraz te wypuszczamy, te kraby wypuszczamy. A gdzie inne... Nie, złota ta wujka To jest, ci... kraby. To jest, kraby. On się No, ale to jest. to że Jednego w jedną rękę, drugiego w drugą. No. no co robimy? O. Nie chciały kraby. Co? to jest? No. Co robimy? No. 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 Dobra, no. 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 tego małego to już w ogóle Daj go, jak popłynie, o tak z wodą. No, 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 no. A teraz idziemy na polowanie na naprawdę duże sztuki. Ja ja tak. Czas <śliniciela> ten załatwił! Jest kubony. Ten krab żył, jeszcze żył. Kilka minut temu. Gdzie <śliniciela> Tortury. Marketowanie. No czy daje, żeby zjadł. Masz krabę Masz kraba? Gdzie? Kraba. No, nie ma kraba. Nie żyje. Nie, nie. Trochę idziemy na polowanie, duże kraby tam do, do Zatoki. Do Zatoki idziemy. No i szukamy ten Myszelki.